Biorę go. Oła! Drzwi mnie pierdolnęły!
Zabiłeś kądzia Kamiś.
Cicho, bo niechcący. Proszę. Oj, nie złapałem go.
Kurwa.
Co tam się stało?
Kombo zabawności.
No, strzelił.
Trafiłem, nie trafiłem ostatnim strzałem.
Dobra, czekaj.
Musisz go trafić, Kondzio, musisz go trafić. Cii. Daj tą kartę, kartę, kartę.
Ja teraz ma ja teraz ma kondzia.
Co?
Pamiętaj o tej dziurce, która zaraz będzie
Stój w miejscu.
O kurwa, ale
spadła, Mati.
I ten...
trapy.
Tam jest dużo skurwysynów.
O nie, rozpał się chcą. O Jezus.
O!
No i chuj.
Aj. Dawaj, Darku, no i co mi kurwa.
O nie!
Odjeżdżaj.
Co?
Padł.
Spadł. Wypadek śmierć.
O kurwa, to jest murek. To ja się tego pozbyć. Kurwa, jestem już tak rozjebany.
No, siema, Karoś.
Hej.
A co ty tam kurwa rzucasz?
Ja sobie rolki oglądałem.
Co tam kurwa chowasz?
<laughs>
Tam pościel mi upierdoliliście.
Ja... Ten, w ogóle to ja umarłem.
Co ty?
To i tak gówno warte już było.
To się to się zabiło.
No oko z fiuta mam
O kurwa nie!
Gościu.
Dobra, resetuj to, idziemy spać.
i chuj.
A mu, a mu powiedz...
Czekaj, czekaj.
Dobra, wpychamy to na razie, żeby nie marnować chyba, co?
A dobra, mogę, mogę przejechać obok kit. E, już tu mam pomagać.
Połóżcie to gdzieś obok po prostu.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. Nie uwierzycie, jaka dzisiaj promocja w R E P O. Patrzcie. Dwa w cenie dwóch. Tak Gusia sprzedawca zarządziła dzisiaj. Mamy dwa telewizory w cenie dwóch was, także nic lepszego. Dzisiaj nas nie trafi.
Dwa za jeden, dwa za jeden.
Dwa za jeden. I harfa w zestawie. <laughs>
Nie no, wypierdalaj z tym wózkiem. O co, o co chodzi z tymi wózkami? Ja, ja nie czuję tego fetyszu.
<laughs>
Ale my z Guchą gramy na dwa wózki, jest spoko.
Dajcie spokój. Czemu ten health upgrade to? Z gówno pierdolone. Nie no, dajcie spokój.
W dupie ta muzyka. <laughs> Jak trzymał.
Nie ma opcji. Jeszcze na health upgrade'a mogę się zgo zgodzić.
Kądzio.
<laughs> Dobra.
Uważaj, koleżanko.
Dobra, Dimi nie żyje. Możecie ratować wózek.
Nie no, bez przesady, no to jest gówno pierdolone. O Boże.
Może się nie rozwali.
Kubek pójdzie.
Wiecie co było śmieszne?
On wyleciał gdzieś poza.
Jakby ta chmura teraz zabiła, to śmierdziała. O, widzicie? Było śmiesznie.
Jakim kur...
Bo, bo chmura się...
Co?
Bo, bo kubeczek był śmierdział po sobie.
Ja pierdolę.
O Jezus! Oła, kurwa! Jak się wyścig koniec za światów. Ja pierdolę.
To chyba jednak go zabiło. O nie, Dimi, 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 Dimi.
O, o, tak, tak, tak. Dziecko po mleczko przyszło. <laughs>
O kurwa.
Nie, Dimi, przestań puść!
Ja już mam. I grzeszny.
Baseballa dzieckiem.
Oj Boże.
Pokraka jeszcze tu będzie chyba. Coś tak mi się zdaje.
Tak to jest, jak się kibolka za normalną robotę bierze.
Ojej, ojej.
Oła!